No właśnie Maciek, długa przerwa, prawie sześciotygodniowa. No i taki dziwny mecz. Zaczęliście fantastycznie, do przerwy jedną bramką, ale skończyło się chyba tak, jak miało się skończyć, dziesięcioma.
No, skończyło się tak, jak miało się skończyć, ale po dziesięciu minutach takiej ogromnej pracy w obronie, którą wykonaliśmy, plus prowadzenie troszeczkę zeszło z nas powietrze. No musieliśmy troszeczkę spuścić z tonu, no nie mieliśmy na tyle siły, żeby aż, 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 aż tak jak to przez te dziesięć minut pracować, musieliśmy troszeczkę odpocząć. Mecz się troszeczkę wyrównał, był taki fragment niebezpieczny w drugiej połowie, ale wytrzymaliśmy go. No i pod koniec to Śląsk nie miał siły, a nie my.
No właśnie Maciek, jest wszystko cztery mecze do końca, te ważne, tak jak rozmawialiśmy już. Tym razem już w środę do Kwidzynia, no nie będzie lekko.
No nie no, tam jest wiadomo bardzo ciężko, tym bardziej, że jest to drużyna, która pretenduje do zdobycia medalu. No ale mam nadzieję, że do środy zregenerujemy siły, bo dużo zdrowia nas ten mecz naprawdę dzisiaj kosztował i, i powalczymy i wygramy.
No Maćku, ja dziękuję w takim razie, no i gratuluję i powodzenia.
Nie dziękuję bardzo.
Zawody, sześć bramek, no ale chyba najważniejsze to zwycięstwo, dziesięć bramek ze Śląskiem. No jest nieźle.
No zgadza się, na pewno najważniejsze jest zwycięstwo, nieważne kto ile rzuca, gramy zespołem i najważniejsze jest, że wygraliśmy, no. Nieważne, mogliśmy wygrać nawet jedno, ale byśmy wygrali, no.
No właśnie, ja już to pytałem, pytałem o to Wojtka, chłopaków, no dziwny mecz, no po dziesięciu minutach macie osiem jeden, Śląsk was dochodzi na jedną bramkę i wszyscy zastanawiają się w przerwie, co będzie po przerwie. No ale fantastyczne zawody wasze po przerwie, przede wszystkim w obronie, no i mamy to, co mamy.
No zgadza się, Stenia wyjął bardzo dużo piłek i to bardzo ważnych, z tego poszły kontry. Myślę, że to był klucz do sukcesu, że odskoczyliśmy akurat na tak dużo bramek.
No właśnie, Sebastian, pracujecie ciężko, do zakończenia sezonu już niewiele czasu, teraz Kwidzyń, cztery ważne mecze przed wami.
No zgadza się, cztery ważne mecze, teraz mecz w środę w Kwidzyniu. Trzeba wypocząć, trening dwa i jedziemy do Kwidzyna, no będziemy walczyć.
Ja mogę życzyć tylko powodzenia i przywieźcie punkty z Kwidzynia.
No nie dziękujemy.
Piotr, no rozmawialiśmy wczoraj właśnie o dzisiejszym spotkaniu, no i wydawać by się mogło, że chyba poszło tak, jak zakładaliście, wysokie zwycięstwo, no ale nie do końca, bo zaczęliście nieźle, później trochę przestoju, no nie był to lekki mecz.
No nie był lecz, lekki mecz, chociaż na początku rzeczywiście odskoczyliśmy. Chłopaki myślę, że znakomicie zagrali w obronie, trzeba im to przyznać. W drugiej połowie myślę, że Maciek Stęczniewski super bronił, także cieszmy się z tego, że jest wygrany mecz.
No właśnie Piotr, jeszcze jeden, tylko jedno pytanie, no jedziecie do Kwidzynia, cztery mecze do zakończenia tak naprawdę tej, tej rundy, która ma zaważyć, czy będziecie grać dalej o medale i z jakiej, z jakiej ocy, ale trzy dni na wypoczęcie i Kwidzyń, to nie będzie lekki wyjazd.
Na pewno nie będzie, wiadomo jaki, jakim Kwidzyn jest przeciwnikiem. Bardzo dobrze grają w piłkę ręczną, szczególnie gdy się tam jedzie do nich. Także ciężki mecz będzie. Jeżeli go wygramy, to zdecydowanie przybliżymy się do tej czołówki.
Ja w takim razie gratuluję dzisiejszego występu i powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Wojtek, zapytam to samo, zapytałem Maćka. No taki dziwny mecz, no po dziesięciu minutach mieliście chyba tak jak troszeczkę ułożone spotkanie, do przerwy jedną bramką, ale zakończyło się tak, jak się miało zakończyć, dziesięcioma, no i jeszcze przede wszystkim punkty i niezła gra w drugiej połowie.
Dokładnie, no mecz e, zacięty, mecz kosztujący nas wiele zdrowia, ale tak trochę na własne życzenie. E, zyskaliśmy zaraz na początku spotkania bardzo dużą przewagę, bodaj chyba osiem bramek z tego, czy siedem z tego co pamiętam, siedem, siedem bramek, tak jest.
No siedem był taki, osiem jeden.
To jest dużo, to jest naprawdę dużo. I jak się okazało i mało, bo zespół z, z Wrocławia szybko te straty odrobił, bodaj chyba w piętnaście minut. To przysporzyło dużo nerwów i tak jak powiedziałem, na własne życzenie musieliśmy dzisiaj bardzo, bardzo mocno pracować, żeby te straty odrobić i wyjść na, e, wyjść na prowadzenie. dziesięć bramek, bramek przewagi, no świadczy to o tym, że wydawałoby się, że, że zespół z Wrocławia na mecz nie dojechał, prawda? To jest nic mylnego, naprawdę straciliśmy dzisiaj bardzo, bardzo dużo zdrowia.
No właśnie, Wojtuś, no twoja gra znowu fantastyczna, dwanaście, dwanaście bramek, ale myślę, że, że chłopaki z tyłu zagrali, bo w pierwszej połowie Piotr, któremu troszeczkę przez moment nie szło, ale wchodzi Maciek, bo po to jest, no i rewelacyjne zawody.
Oczywiście, zawsze to mówiłem, tutaj ukłon w, w stronę całej drużyny. Moje bramki, to jest, szczególnie z kontrataku, są to bramki wypracowane przez całą drużynę. Ja bym sobie nie wybronił i sam bym sobie na kontrę nie rzucił, prawda? To jest, to jest wypadkowa gry w obronie całej drużyny. Bardzo się cieszę i, i wielki ukłon w stronę chłopaków.
Yy, Teraz Kwidzyn już w środę, trzeba będzie się zregenerować, cztery mecze do końca, niewiele czasu, bo już trzynastego marca będzie tak naprawdę po wszystkim, będziemy wiedzieć, gdzie jesteśmy.
Mało czasu, króca bomba, mało czasu i trzeba się naprawdę mocno z, z, zmobilizować, zejść na ziemię, bo, bo to, taka zaliczka bramkowa za Śląskiem może, może napawać optymizmem. Bierzemy się do roboty, trenujemy ciężko i nie zapominajmy, jak ciężkie zadanie czeka nas w Kwidzynie.
Ja dziękuję w takim razie i życzę powodzenia.
Wzajemnie pozdrowienia dla wszystkich kibiców.